Witam. Pani Grażyna pyta, czy mam jakiś pomysł na pastowanie powierzchni drewnianych. Używam zwykłą pastę do butów, taką, która ma naturalny wosk. I może ja to zbliżę, o. I przy podgrzaniu to jest konsystencja taka fajna, bo to się bardzo ładnie rozsmarowuje. Trzeba zwracać uwagę, żeby nie był takiego koloru, czy jakiś taki masłowy, bo to już jest po prostu źle. Obczyszczamy dokładnie naszą powierzchnię, podgrzewamy. Ja to podgrzewam na grzejniku i mam taki specjalny, taki specjalny pojemnik. O, tutaj do podgrzewania. Już tu mam podgrzaną substancję. Jest, zamieniła się w taki, w taki płyn. Jeszcze troszeczkę niech to zgęstnieje i zaraz zaczniemy po prostu to pastować.
Możemy zacząć.
Ja tu troszeczkę mam. Patrzcie, jak od razu powierzchnia zmienia kolor. Nic się nie dzieje. Szmatka jest ciągle tego samego koloru.
Tak wygląda nasz stół.
Już po wyschnięciu możemy sobie zobaczyć, jak to, jak to wygląda. Może zacznę na początku po prostu tym. Zobaczcie, jak to ładnie. Nie potrzeba żadnego wysiłku, nic. No dobrze, z grubsza przeleciałem. Cała szmatka jest czysta. Nasza pasta już przez ten czas troszeczkę, o, już przygasła, już nie jest, już nie jest w płynie, ale ciągle zachowuje taką konsystencję jeszcze po prostu do... Spróbujcie pierw na jakimś małym kawałeczku, zobaczycie, że jest rewelacja. Ja tu mam też taką powierzchnię zwykłą, zobaczcie, poniszczoną, to widać takie ślady. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to, to zapasować. Tutaj mamy naszą pastę rozpuszczoną. Dobrze, to jest dobrze już natarte. Zobaczcie, już mi zniknęły te białe ślady i musimy chwilkę odczekać. Zupełnie inaczej wygląda powierzchnia. Jeszcze jedna rzecz. Nie ściąga kurzu.